Biblia mówi, że jeżeli jesteś mocny, to winniśmy wziąć na siebie ułomności słabych. Ta moc, którą ty masz, ona nie jest po to, żebyś ty osiągał karierę tu na ziemi, ale po to, żebyś niósł słabości innych. Tak Boże Słowo mówi. Wiecie, to tak jak z darem przywództwa w Kościele. Biblia mówi, jeżeli chcesz być przywódcą w Kościele, to Jezus mówi. To nie jest to, że przywództwo polega na tym, że człowiek pociągnie za sobą innych ludzi nie wiadomo gdzie często, nie ciągnie, bo jego charyzma, osobowość jest taka, że pociągnie za sobą. Wiemy, doświadczyliśmy w różnych sytuacjach, że niektórzy pociągnęli w takie miejsce, że ci ludzie stracili nawet życie i majątki. I wiecie co? To jest niesamowite. Charyzma jest po to, żeby nieść słabości innych. Czyli przywództwo nie polega na tym, że umiejętności narzucania perswazją swojej woli i myśli i poglądów innym. Słuchajcie się to, co ja mówię. Tylko Biblia mówi, że przywództwo polega na tym, Jezus mówi, chcesz być pierwszy, bądź sługą wszystkich. Czyli przywództwo jest to, kiedy ty stajesz się sługą. Amen? I przywództwo polega na tym, jeżeli ty chcesz być liderem, to polega na tym, że to przywództwo to jest to, że ty wspierasz i nosisz słabości innych chrześcijan, że masz ogromną siłę znosić te słabości i przywary innych chrześcijan. Słabego brata, słabej siostry, który potrzebuje wsparcia, potrzebuje. I to jest nie każdy z nas niech się bliźniemu podoba, ku jego dobru. I że my chcemy, wiecie, to się podoba. Jeżeli ty widzisz słabość brata i siostry i ty nie przychodzisz po to, żeby go tą słabością walić po głowie, tylko go wspierasz. Rozumiecie? Tak jak mówię, dzisiaj świat mówi i to się wkrada do kościoła. Wchodzę do kościoła i myślę, co mi ta wspólnota zbór da? Co oni mogą mi dać? Siadam sobie na krzesełku i zastanawiam się, co oni mogą mi dać? Co mi może pastor dać? Biorę tego coś z kościoła, no to jest dobre. Ale ja jestem najważniejszy. Natomiast to, co kształtuje chrześcijanina, to ja wchodzę i pytam się, co ja mogę dać tej wspólnocie. Ja chcę wspomóc pastora, wspomóc liderów, wspomóc ludzi, którzy są przywódcą w kościele, w budowaniu kościoła. Co ja mogę zrobić, aby kościół się rozrastał? Co ja mogę zrobić, aby on duchowo wzrastał i też, żeby inne osoby poznawały Jezusa Chrystusa?
Co ja mogę z siebie dać, poświęcając się innym, tak? Bo wiecie, to jest to pytanie, nie co ja mogę zyskać, ale co mogę dać. Wiesz, kiedy ty zmieniasz swoją pozycję odbiorcy w dawcę, to więcej zaczynasz otrzymywać niż dajesz. Tak Jezus powiedział, tak? Więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu. I tak jest, że jak ty zaczniesz dawać, to zaczniesz więcej otrzymywać. I więcej dajesz czasu, energii, siły, poświęcenia innym ludziom, ty więcej zaczynasz otrzymywać. Fakt, że czas, pieniądze możesz tracić, ale zyskujesz znacznie coś więcej. Zyskujesz. Zyskujesz to poczucie szczęścia, spełnienia i rozwoju. I to jest to, do czego Bóg nas chce zachęcić, że chrześcijanin nie ma być samolubny, myśleć o sobie, ale ma myśleć, zastanawiać się i dążyć tylko, jak budować innych. Jak mogę ubogacić mojego siostrę i brata.